Teraz zmieniamy styl. Pierwsza seria w stylu motylkowym. Tor 0 Zuzanna Gawełko, AZS UMCS. Tor pierwszy Oliwia Grączak, SP5 Swim. Tor drugi Róża Sęczkowska, Olimpia Lublin. Tor trzeci Julia Danilewicz, Olimpia Lublin. Tor czwarty Gabriela Król, Wisła Puławy. Tor piąty Lena Biernacka, AZS UMCS. Tor szósty Jewgenia Stukowa, Olimpia Lublin. Tor siódmy Anastazja Rychlińska, Olimpia. Tor ósmy Julia Wiernicka, AZS UMCS Lublin. Tor dziewiąty Paula Brzyszko, Skarpa Lublin. Od startu Gabriela Król na prowadzeniu, zawodniczka z najlepszym rekordem życiowym w tej stawce, 28 sekund 9 setnych. 28,89 setnych Gabriela Król, Lena Biernacka na drugim miejscu i Julia Danilewicz na miejscu trzecim.